Niebieski szlak od strony Bieńkówki. Dość łagodne, leśne podejście. Prawie cały szlak prowadzi lasem, tylko jego ostatnia część, kopuła szczytowa, to polana i na niej znajdują się zabudowania. Jesteśmy na polanie szczytowej Koskowej Góry. Widzimy tutaj we wschodnią stronę położoną blisko nas Parszywkę, dalej szczyty Beskidu Wyspowego oraz na samym horyzoncie Luboń Wielki i Gorce, a bardziej w stronę zachodnią mamy sam wierzchołek Koskowej Góry i jego charakterystyczną wieżę przekaźnikową. Kaplica Trzeciego Upadku i węzeł szlaków niebieskiego i żółtego.